Siemanko, z tej strony DżoDżo i jak co roku witam Was w Wigilię na podsumowaniu tego, co się ostatnio działo. Dzisiaj wypada czwarta rocznica założenia przeze mnie kanału. Jest to już naprawdę kupa czasu i powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że no tyle to potrwa, że aż tak się w to wciągnę, a nadal mam masę energii i cały czas chcę to robić i to jest najważniejsze. Słuchajcie, na początku małe liczbowe podsumowanie, ponieważ rok 2016 po prostu jest wielkim, wielkim zaskoczeniem dla mnie. Przez cały rok, na przykład 2015, w którym trwała masa konkursów, w których brałem udział, masa promocji, czy to ze względu na hajsowników, na Gimpera, czy w ogóle masa promocji z zewnątrz, wydawałoby się, że ten rok będzie ciężki do pobicia. A tu się okazuje, że 2016 po prostu zmiótł wszystko. Przez 3 pierwsze lata trwania kanału, czyli do poprzedniej Wigilii, miałem na kanale około 1 200 000 wyświetleń. To dla mnie jest naprawdę duża liczba i jestem z niej zadowolony. Ale to, co się stało w tym roku, słuchajcie, no w samym roku 2016 moje filmy zostały odtworzone ponad 2 miliony razy. To prawie 2 razy tyle, co przez 3 poprzednie lata. Jestem strasznie dumny z tego powodu i to sprawia nawet te głupie cyferki, które tam są. Wydawałoby się, że to tylko liczby, ale właśnie te liczby pokazują mi, że rzeczywiście ludzie chcą to oglądać, że ludziom się to podoba i to też jest dalsza motywacja do pracy. Podziękowania należą się kilku osobom, przede wszystkim mojej dziewczynie Ani. Bardzo Ci dziękuję za to, że wspierasz mnie w tworzeniu tego kanału, że pomagasz, jeśli trzeba, to i coś nakręcisz, no i przede wszystkim w ostatnich czasach też pożyczasz mi sprzęt. I bardzo dziękuję za wszystko, za to, że pomagałeś przy filmach, za to, że pożyczałeś ten sprzęt, za to, że zawsze służyłaś radą, no i za to, że po prostu jesteś i wspierasz. Bardzo Ci za to dziękuję, Aniu. Do tego chciałbym podziękować mojemu współlokatorowi Bartkowi. Bartka powinniście już kojarzyć, ale Bartek też zawsze pomoże. Jeśli trzeba, to będzie statystą w filmie. Jeśli inna potrzeba, no to zawsze stanie za kamerą. Zawsze w jakiś sposób pomoże, podpowie. Jest po prostu i jest chętny do pomocy, dlatego wiele materiałów po prostu też powstało z pomocą Bartka, za co bardzo, bardzo dziękuję. No i przede wszystkim chciałbym podziękować Wam, widzom, bo to Wy tworzycie ten kanał. Ja mogę trochę zmieniać, to prawda, ja mogę poprawić jakość, mogę poprawić merytorykę, mogę dodać więcej filmów, mogę dodać mniej filmów, ale tak naprawdę to wszystko, co tworzy kanał, to Wy. To Wy oglądacie te filmy, to Wy je lubicie lub też nie, to Wy komentujecie, aktywnie uczestniczycie w życiu tego kanału, to Wy też wywieracie na mnie tą pewną presję, która sprawia, że kanał idzie taką drogą, jaką właśnie idzie. I gdyby Was nie było, no to nie wiadomo, jak ten kanał by wyglądał, dlatego bardzo, bardzo Wam dziękuję.
Teraz w tym świątecznym okresie pojawi się kilka filmów. Raczej będą to trochę inne filmy, bardziej specjalne, ale o tym więcej dowiecie się już w samych filmach. Też w nowy rok będę wrzucał ważny dla mnie film z pewnym postanowieniem na 2017 rok, ale szczegółów nie zdradzam. No i tymczasem chciałbym Was zaprosić do wigilijnego stołu. Jak widzicie, już jestem ubrany w koszulę. Jeszcze trochę przygotowań zostało, ale już zaraz też zaczynam, dlatego chciałbym życzyć Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Teraz przede wszystkim spędzenia jak najwięcej czasu z bliskimi. No i życzę zarówno sobie, jak i Wam, żeby ten nadchodzący 2017 rok był jeszcze lepszy od aktualnego i wszystkich poprzednich. Oby tak się stało. No i wesołych świąt. Do zobaczenia. Cześć!